Cześć, witajcie, z tej strony wasza Lorri i dzisiaj kolejny odcinek z aktualizacji Star Stable. I dzisiaj, kochani, do naszej pięknej gry dodano ponownie szlak czerwonych sznurków. Tak dokładnie, na którym czeka nas mnóstwo niespodzianek. Możemy tam spotkać Maję i Alex, albo na przykład właśnie Lizę Peterson ze swoją nową ponoć jakąś, nie wiem, piosenką być może. I również możemy spotkać odnowionego Justina, przynajmniej tak mi się wydaje jak na trailerze. Możemy też te owce tak jakby tam się spotkać z nimi i w sumie różne ciekawe rzeczy. Pogoda też nas może spotkać. No i co? Ja przechodzę już do gry i musimy sobie obcykać tą całą aktualizację i to koniecznie. Okej, także jak już widzicie, jestem w naszej pięknej giereczce. Właśnie naprawdę były dość opóźnienia z aktualizacją, były jakieś chyba problemy, bo na początku, gdy nagrywałam wstęp, to tak jakby aktualizacja powinna być wcześniej, ale jej nie było. Tak jakby dodali aktualizację na stronie SSO, ale rozumiecie, tak jakby nie można było wejść do gry i to było takie no dość dziwne. Ale w każdym razie, jak już widzicie, mam tutaj znaczek szlaku, ojejku, mam tutaj znaczek szlaku, czyli już znajdujemy się blisko właśnie szlaku czerwonych sznurków, więc no mega się cieszę, jestem mega, bardzo jestem ciekawa, co my tam znajdziemy. Szlak czerwonych sznurków to tradycyjne święto budowania nowych więzi, które każdej wiosny odbywa się na Jorwiku. Wiosny? Chyba lata, ale okej. Wszyscy jeźdźcy dostają kawałek czerwonego sznurka, który mają przywiązać na końcu szlaku. Legenda mówi, że jeśli przywiążesz ten sznurek razem z kimś, na kim ci zależy, wasza więź będzie wieczna i nie ma znaczenia, czy zrobisz to z bliską ci osobą, czy ze swoim koniem. Ukończenie tego szlaku da ci codziennie 100 punktów doświadczenia dla konia. Możesz ukończyć szlak tyle razy, ile tylko chcesz, ale nagroda w postaci doświadczenia dla twojego wierzchowca zostanie przyznana tylko za pierwsze ukończenie każdego dnia. No to co, lecimy! Mamy, jak widzicie, czerwony sznurek. Oczywiście szlak czerwonych sznurków był również rok temu, więc to nie jest jakaś mega nowość, ale no pomysł jest oryginalny. Oczywiście na szlaku czekają nas różne niespodzianki, więc trzeba się rozglądać. No i co? Aktualizacja nie jest, jak już mówiłam, mega. Ojeju!
Raptor na poszukiwaniach duszy, jo, przemierza ziemię. Chwila, zaraz do was wrócę. Okej, już jestem. Kurczę, tutaj był ten raptor? Raptor? Serio? Jezu, jak ja go dawno nie widziałam. Masakra. I z kim on idzie? Shakira? <laughs> Okej, spoko, widzę, że kumpel na zawsze. Linda? Co ty tu robisz? Cześć, Linda. Cześć, Lorraine. Chciałam z meteorem jechać na górę i przywiązać czerwony sznurek wokół drzewa, żeby pokazać łączącą nas więź. Jedziesz z nami? Przyłącz się do mnie, może następnym razem. Będziemy za tobą. Okej, o matko, chodź Linda, razem się przejedziemy, chodź Linda, tak, tak, tak. Zrobię ci, zrobimy fotkę. Przepraszam was za małą przerwę, po prostu znowu musiałam trochę <laughs> zrobić sobie przerwę. Meteor uwielbia jeść malutkie zielone listki, które pojawiają się wiosną. Po prostu je pochłania. Zawsze chce mi się śmiać od tego widoku. Okej. Spoko. No to lecimy dalej. Bardzo fajnie, bardzo bym chciała zobaczyć deszcz, bo naprawdę to jest niespotykane właśnie w tej grze, <laughs> więc fajnie by było to zobaczyć ponownie. Znaczy już widziałam, ale czy tu coś jest? <gasps> Mist Foxy! Mist Foxy, chodź Lindo, zobaczymy Mist Foxy, chodź. O, możemy je pogłaskać, o matko, ej, ale ja bym chciała zrobić zdjęcie. Okej. Robimy zdjęcie. Kurczę, ale super, że to wreszcie dodali. Ja naprawdę bardzo lubię ten szlak czerwonych sznurków. No i możemy już iść dalej. O nie, nie chciałam cię pogłaskać, ale dobra. Masz jeszcze raz. Hej Meteor, chcesz posłuchać moich najnowszych pomysłów na fanfiction Rycerzy Unstri? Jąk? Co? Co to jest? Nie rozumiem. Okej, także przepraszam was bardzo za chwilę przerwy, ale po prostu, no cóż, musiałam, bo mi się wyłączyło nagrywanie, gdyż nie miałam miejsca na komputerze, jak mnie to wkurza. No dobra, chodź Linda, jedziemy dalej, nie stój tam tak, wypuszczamy naszą sowę. No i lecimy. Jorvik jest wiosną taki piękny, to nie wiosna, tylko lato. O matko. Dobra, czy jest to jakaś inna niespodzianka fajna? Bo tutaj pamiętam, że była jakaś niespodzianka, ale co tu się... O matko!
Czy to był kamień? Czy to kamień się... Okej. Tu nic nie ma. Ej, ale super, naprawdę mi tego brakowało. Czy tu coś jest? Tu jest tylko kwiatek. Okej, no dobrze. Chwila. Czy gdzieś jeszcze tutaj coś jest? Chyba nie. Dobra, no to lecimy sobie dalej. Come on, Lorri. Czy tu coś jest? Bo jakoś dawno nic nie było. Na razie nic szczerze to nie widzę. Okej, chyba że ja po prostu się jakoś dziwnie rozglądam. Chodź, Linda, jedziemy na górę. Ty sobie przypniesz swój ten cały sznurek, a ja swój. Okej. Jest Linda? Jest. Okej, dobra. To ja sobie zawieszę tutaj. Czy ja mogę zawiesić? Halo? Mogę zawiesić? Czy nie mogę? Mogę zawiesić, czy nie mogę? Halo? O, dobra, tutaj. Tutaj. Szlak ukończony! Dostałam 100 punktów PD. No i to wszystko. Tak naprawdę tutaj jest jakieś, nie wiem, jakieś miejsce do odpoczynku i nic więcej. O, tutaj Linda jest. A czy możemy z nią porozmawiać? O, możemy! Chodźmy pogadać z Lindą. Czy ona coś nam jeszcze powie? W większości kultur czerwony nasz ma znaczenie większe znaczenie niż inne kolory, co? Ciekawe, jak to się stało, że tutaj oznacza on budowę więzi. Na Jorvikpedii nic o tym nie pisali. Okej. <laughs> Ale śmiesznie. No dobrze, więc to by było wszystko w tym odcinku i również w tej aktualizacji. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapki do góry, a jeżeli oczywiście aktualizacja też się Wam podobała, to też możecie zostawić łapkę do góry. No i oczywiście subskrypcję na kanale i jakiś miły komentarz. Mam nadzieję, że odcinek Wam się już podobał. No i co? Do następnego. Trzymajcie się cieplutko. No i cześć!